Hej, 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 siemanko, witam was wszystkich mega serdecznie. Ja jestem NCSG, a dzisiaj wam chcę pokazać, jak wgrać czcionki do programu GIMP. Pierwszym krokiem będzie przejście w przeglądarkę internetową, po czym wejście na link, który podałem w opisie filmiku. Link was przeniesie na stronę główną z czcionkami. Tych czcionek jest naprawdę dużo, bodajże 82 strony z czcionkami. Wybieramy sobie czcionkę, którą chcemy pobrać. Jak tym się nie interesujemy, żeby pobrać, klikamy na tą zakładkę i zapisujemy plik tam, gdzie chcemy. Kolejnym krokiem będzie przejście w mój komputer. Po czym przechodzimy na dysk, na którym mamy folder, w którym zapisaliśmy główny folder programu GIMP. W moim przypadku to będzie użytkownicy GIMP 2.8. Gdy już jesteśmy w tym głównym folderze GIMPa, szukamy folderu z napisem Fonts. Brushes, Grooves, Dynamics, Fonts. Jest. I to jest folder, w którym mamy swoje zapisane czcionki. Oczywiście wasz folder będzie pusty, jeżeli nie wgrywaliście wcześniej żadnych czcionek do GIMPa, bo tutaj się mieszczą tylko wgrane przez ciebie czcionki. Kolejnym krokiem będzie wejście w tą pobraną czcionkę przez ciebie, po czym przeniesienie folderu. Może być kilka folderów, może być jeden folder. Jeśli kilka folderów, to szukamy folderu z końcówką TXT albo TTF, albo z taką ikonką. Trzeba się dokładnie przyjrzeć. No i przeciągamy go po prostu do folderu fonts. I jak widzicie, pojawiła się nam ten folder z czcionkami. I to wszystko. Teraz wchodzimy do naszego GIMPa. No, będziemy trochę czekać, ponieważ ja nagrywam, to trochę jest obciążone to uruchomienie GIMPa. To ja już się z wami widzę, gdy uruchomię GIMPa. No, GIMP mi się już uruchomił. Stworzę sobie nowy plik, wy nie musicie tego robić. I teraz, żeby wam udowodnić, że to działa, poszukam tej oto czcionki. Ona się nazywa Adventure Subtitles, czy jakoś tak. No i szukamy. Może tak będzie szybciej. Na A. Szukamy na A od samego początku. Aha, okej. O, mamy.
No, jak widzicie, czcionka działa, wszystko jest ok. I udowodniłem wam, że to działa. Więc ja już wam dziękuję za obejrzenie, mam nadzieję, że pomogłem. Subskrybujcie, komentujcie oraz oczywiście oceniajcie ten film. Dziękuję za obejrzenie. No to siemanko.